Pōmŏgŏcie, ja? Frauzinie? Coś mi sam niy pasuje. Jak tak, to na wieczōr kożdy do spowiedzi. I na mszy wŏs widza. Kusiciele jedne. Coś mi sam na richtig niy pasuje. Ciekawe, wiela tych kartofli bydzie w koszyku.
Toście se narobili, na wieczōr zabawa, mieli my potańcować, a tu do spowiedzi trza iść. Ale szafnymy to wartko, a potym bydymy tańcować. Zagōniejcie te kury i gynsi wartko.
No ja, no ja, niy szukŏ Frauzyna nŏs kajś. Pōdźcie, uciekōmy, pōdźcie.
Ôłczki, pōdźcie sam ino. Pila a, pila a, pila a.
Filipko.
Francik, a na spowiedzi żeś bōł?
No ja.
A to grzeszyć niy bydymy. Ale wiysz, takigo jednego małego kusika to mi możesz dać.
Jeżech w niebie.
Wiycie, kiedyś było cołkiym inaczyj, niy tak jak teroz.
Terŏzki świat cołkiym zgupioł.
No ja, ludzie, a moje gynsi tyż.
Ciynżko upilnować takõ gryfnõ cera.
Faterku, jŏ se sama upilnować umiã.
A jŏ wōm w tym pōmogła, pra?
No, jake fajne chopsi ze wsi. Co jedyn to szumniejszy i szykowniejszy. Ciekawe, kaj idōm, pra?
Mosz recht, Marika, ôbejrzyj. By taki trocha czŏrny. Możno kaj w sadzy siedzioł, ale niy, chyba ōnkla w Afryce mioł i tak to szło.
Widziałyście, kaj nasza sōmsiadka Frauzina?
Tak ôtwiyrŏsz, wrzeszczysz i wrzeszczysz, choby kaj gorało. Chopcōw nōm wystraszysz.
Po Frauzinie zaś kaczki i gynsi z ôgrōdka uciekły. Wlezōm jij kaj, kwiŏtka jij zeżerōm i co? I bydzie wszysko na nŏs.
Ty lepij zostaw to gynsi. Ôbejrzyj se, jake tu gryfne chopcy we wsi. Co, take fajne. Jŏ by chciała mieć takigo kawalera. Możno se wtory za mnōm ôbejrzi.
A szumne to. A szum. Jerucha, dziołchy, patrzcie! Patrzcie, jedzie!
Stōjcie, kaj lecicie? Pochwalōny, dziołchy. A co wy sam robicie? Zaraz różaniec dōma rzykać, co?
Pochwalōny ksiynżoszku, a tak se stojymy.
Bo wiycie.
Bajesz ty cicho, zbereźnico jedna. Na chopcōw zaglōndŏcie, ja? Jak tak, to na wieczōr do spowiedzi. A teroz se jada po gynś do Frauziny na ôdpust. A za kożdy grzych jedyn kartofel do koszyka wciepniecie. Ôbowiōnzkowo. Z Panym Bogiem.
Z Panym Bogiem.
Widzicie, widzicie? Tak żeście filowały, a żeście wleciały.
To my wleciały, to my wleciały. Jŏ to czuła, jŏ to wiedziała, żeby niy filować. Wszystko przez ta Frauzina.
No ja.
Hilda, do chałupy pōdź, ale już. Ksiōndz mi już wszysko pedzioł. Zaś bydzie Frauzina po wsi klachać. Jŏ ci dōm zarŏz. Gnōj świniōm ciepać, kurōm jajca wybierać, ale gibko, gibko, bo sam całŏ robota czekŏ.
Ja już, faterku. Już lecã.
Hildko! Hildko! Oj, ty moja szumnŏ dziołcho. Wiysz co? My tak z tobōm na wieczōr sie trocha pozŏlytować. Zgodzisz sie może, co?
Uciekej ty mi, bezstejniku jedyn. Ino żech se na ciebie wejrzała i co? Do spowiedzi musza iść.
Ach, ty sie takŏ gryfnŏ, ty mi sie tak podobŏsz. Hildko, jŏ bych chcioł tak z tobōm pozŏlytować. Przijda na wieczōr, zgōdź sie.
Jŏ niy wiym, ale tam pod chałupōm <laughs> mōj faterek siedzi. Jak ôn ci pozwoli, to jŏ se zgodza.
Ciynżkie zadanie. No ale jak tak musi być, niych tak baje. Pōjda do twojigo faterka.
A, witōm wŏs, panie Paulku. Jak sie mŏcie? Wiycie, panie Paulek, jŏ by tak z waszōm cerōm chcioł trocha pozołlytować. Zgodzicie sie? Przijda do nij w niedziela po nieszporach. Proszã wŏs, zgōdźcie sie.
Uciekej mi stōnd, zbereźniku jedyn, jŏ ci dōm. Co ty se niy myślisz?
Panie Paulku.
Nasza Hildka musi w chlywie robić, a niy zołlytować z tobōm.
No ale no proszã wŏs.
Chcesz pysk, giździe jedyn.
Dobrzeście zrobili, stary Paulku. Take smarkocze, a już chcōm zołlytować. Wiycie, trzeba ich pilnować, a jŏ wōm w tym pōmoga. Wiycie, byda za tōm firōnżkōm filować. Wiycie, tak jak te detektywy z telewizji. Jerucha, a tera musza już iś moje gãsi nafutrować. Pila a, pila a, pila a.
Cześć! I co ci padoł stary Paulek? Pozwolōł ci pogŏdać z Hildkōm? Takŏ gryfnŏ dziołcha. Wiysz, mie se podobŏ Marika i Paula, ale niy wiym, ftorõ wybierać.
Chopcy, chopcy, tak tu łażymy, a nic niy robimy. Musimy nojpierw ôjcōw sie spytać, czy nōm pozwolōm do dziołchōw przijś. Nic niy zrobimy.
Ale wiycie co, dzisiej na wieczōr mōmy muzyka. To sie potańcujymy. Jak może tam i dziołchy banōm, a jak niy banōm, to sie po cichu sie umōwimy z nimi, tak żeby ôjcowie niy wiedzieli.
Może, tak zrobimy.
Ja, tak zrobimy.
No ja, jŏ wszysko wyszpiegowała, jŏ wszysko słyszała. Starymu Paulkowi wszysko powiym, to Hildki niy puści. I co wy se myślicie, kawalery? Co wy se niy myślicie, że jŏ je guchŏ? Jŏ jeszcze niy je starŏ ani gupiŏ.
Drogŏ sōmsiadko, proszã wŏs, niy gŏdejcie nic. Przeca to nic takigo, se trocha na wieczōr potańcować. Proszã wŏs.
Ja, proszymy wŏs. Co my mōmy biydni zrobić? Z kożdyj strōny ino nŏs gōniōm i gōniōm. Jak tu pozołlytować?
Proszymy wŏs.
No dobra, jak tak, to dobrze, ale musicie mi pōmōc moje kury i gãsi pozawiyrać, bo mi wszyske kwiŏtka zeżerōm. Pila a, pila a, pila a.
Boże, dziołchy.
My prziszły do spowiedzi.
Prziszłyście grzechy pokŏzać, ja?
Ja, ksiynżoczku.
O Boże, telaście nagrzeszyły, cały koszyk.
To nic, farŏrzyczku, za nami całŏ fora kartofli jedzie.
Świyntŏ Paniynko, niy wytrzimiam.
To już koniec naszej opowieści. Życzymy wam wszystkiego dobrego, dużo szczęścia i żeby zołlytowanie zawsze przebiegało w takich spokojnych i pozytywnych warunkach. A dla was wystąpili nasz ksiądz, farŏrz,
Jŏ ci przaja, a ty mie. Pōdź no sam i mi dziōbka dej.
Farŏrz.
Ci przaja, a ty mie.
Stanął Fredro Ślązina. Stary Paulek, który reli i tak nie upilnował. Nasze trzi gryfne dziołszki, Hilfka, Paula i tak dalej. Nasze trzi szwarne chłopaki, Hubert, Francek i Alfons. Dziękujemy bardzo.
Czy stary, czy młody, czy baba, czy Się podobŏ, pod stołym go kop.
weselej!
Ty ciepnij mu ôczko i uśmiechnij się, bo dzisiej bawimy się. I rŏz, i dwa, i trzi, jak dobrze z tobą mi. Tak dzień nie może być, aż chce się żyć. Jŏ ci przaja, a ty mie, pōdź no sam i mi dziōbka dej. Wypij na zdrowie.
Do teatrzyku już zimnej wódki, także super aktorzy. Pięknie, mocne brawa.
Super jak fajnie, nōm kapela żnie. Czy hajer, czy stolŏrz, sprzątaczka, czy szklarz, jak chcesz się zabawić, okazja dziś mŏsz. Nie czekej za długo, do tańca bier mie, jŏ za to.